Marta Chojnoska po wygranym pojedynku, bardzo zaciętym pojedynku. Wybacz, że przede wszystkim gratuluję wygranej, ale wybacz, że tak powiem, ponieważ zdania były podzielone w stosunku do tego, czy dogrywka powinna być, czy nie. Twoim zdaniem w jaki sposób zasłużyłaś sobie na to, żeby otrzymać dogrywkę?
Witam serdecznie. Powiem tak, że ja nie widziałam tego pojedynku, ponieważ walczyłam. Z sędziami się na ogół nie dyskutuje, no bym musiała to obejrzeć i sobie przeanalizować. Na pewno pierwszą rundę przespałam, w drugiej coś tam zaczęło dopiero się Boże, trudne słowa.
Klarować.
Tak, dokładnie. I z trzeciej, dopiero w trzeciej się zaczęłam tam, czuję, że się rozkręcić. No coś nie poszło chyba na rozgrzewce. Albo się za bardzo zestresowałam, bo ta pierwsza runda, no i druga to tragedia. Po prostu, nie wiem, nie byłam sobą i nie jestem z tej walki zadowolona. Chociaż no trzecia, tak wydaje mi się, że trochę się obudziłam. Tak samo i wszystkie kolana to raczej zbieram na gardę, prawda? Ale no, to nie jest taki twardy pojedynek, jakbym chciała po prostu zawalczyć.
Czy muszę przyznać, że rzeczywiście było tak, jak wspomniałaś, czyli rozkręcałaś się w trakcie. Natomiast no chyba nową ksywę backfist otrzymasz, bo naprawdę dzisiaj wchodziło. To jest taka technika, którą naprawdę sporo ćwiczyłaś do tego pojedynku, czy po prostu?
To jest moja koronna technika i tak naprawdę tutaj mi dużo nie wychodziło, bo najczęściej jest tak, że jak biję backfisty, to urywam głowy. A tutaj no, one nie trafiały. Dużo ostatnio pracowałam z trenerem z boksu i on nie robił mi backfistów. I no jednak no coś nie poszło tutaj w tej walce, bo nawet backfisty albo przestrzeliłam, albo coś było nie tak, więc no mówię, nie jestem zadowolona, obejrzę sobie na spokojnie, przeanalizuję. Cieszę się, że wygrałam. Jeżeli ktoś uważa, że powinna Wiktoria wygrać, no to trudno, tak? Ja się cieszę ze swojego zwycięstwa i naprawdę oddałam dużo zdrowia, żeby wygrać ten pojedynek. No nie jestem z niego zadowolona, ale tak nieraz w życiu bywa, że trzeba dostać po dupie, żeby się wziąć mocniej do pracy.
Starałem się odnaleźć dokładne informacje pomiędzy tymi sportami uderzanymi, bo tych formuł trochę jest. Natomiast 55 to nie jest chyba kategoria wagowa, która tak na co dzień funkcjonuje w K1.
Jest 5,2 i 5,6. Ja na ogół walczę w 56, ale że była zaproponowana 55, no to mówię, czemu nie? Dla mnie to bez różnicy, czy zejść parę kilo, czy na pewno wolę schodzić niżej niż walczyć wyżej.
Mhm. A czy teraz po wszystkim możesz zdradzić tą tajemnicę, dlaczego ostatecznie walczysz w formule właśnie uderzanej, a nie MMA, jak było planowane oryginalnie?
Powiem, że tak naprawdę to nie wiem, dlaczego tak się stało. Paweł zadzwonił do mnie, że została podjęta taka decyzja, no i pogodziłam się z nią. Mówię, dobra, to zawalczę w K1.
A domyślasz się, dlaczego może?
Dla mnie to jest... Nie mam pojęcia, nie dopytywałam się, jeżeli taka była ich decyzja, to mówię, dla mnie to nawet lepiej, bo to jest moja koronna dyscyplina i cieszę się, że miałam ten pojedynek w K1 i mam jeszcze czas, żeby się przygotować na walkę do MMA.
Wydaje się, że tak dobrze zaadoptowałaś się w FEN, odnalazłaś się w federacji, federacja wydaje mi się, że również ciebie docenia. Czy to jest właśnie, tu będziesz na razie takie docelowe twoje miejsce, czy też będziesz gdzieś, powiedzmy, takie fuchy miała pomiędzy?
Ja kocham FEN, kocham przy nim pracować. Jeżeli nie walczę, no to staram się jakoś tam pomagać organizacyjnie i spełniam się w tym i mam nadzieję, że oni też są zadowoleni z mojej pracy.
Gratuluję w takim razie jeszcze raz świetnej wygranej. Dziękuję za emocje i do zobaczenia.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich kibiców.
Dziękuję.